Tam jest w pizdę lutu właśnie znalazłem.
No to odnoszę, a ja odnoszę na statek. A.
Mania jest już
Ej, jest tu ktoś? Filip, jesteś?
Jestem, tak.
Po chuj ty temy, po chuj te łopaty i tak rzucasz.
Mania jest maskietą.
Filip.
Co?
To robiłeś, czy to się sama zrobiła?
Mania nie. Mam i zrobił Manię.
A, okej. Mania jest źle zgnębiona przez ten.
A Mania masket?
Na razie się nie rusza, ale chuj wie. Chyba tak albo sama spadła może, nie wiem.
A.
Ale załóżmy, że jest maska, będę to konfirmował, nie?
Okej.
I półeczka.
Nie wiem, iść jeszcze? Ryzykować czy nie?
Dwie maski.
Znaczy, Mania teoretycznie nie jest jednak maskatem, bo cały czas się nie rusza, a tak to by się już chyba poruszyła.
A, może spadła do
No.
No ale ją gwałcił, ją masket gwałcił, więc chyba tak.
kanału, żeby nie stać się... Wiem, bo pobiegła w inną stronę niż ja i
To pewnie spadła,
Dobra,
musiałem ją zostawić
dobra.
ja ryzykuję.
na pastwę losu. Jak prawdziwy mężczyzna. Dobra, ja też Filip ryzykuje, co ja się będę przejmował? Filip?
Tak, tak. Idziesz ze mną?
Dobra, to musimy ze sobą gadać.
Chodź ze mną, tak.
Żeby nie było, że to są maski.
No, tak.
Filip!
Halo?
Maska, uciekaj! On się tutaj.
Dobra, ja mam ten, dziewczynkę jeszcze.
Ej, ja go spróbuję zabić. Ja go spróbuję zabić.
Dziewczynkę mam, dziewczynkę mam.
Dobra.
Dziewczynkę ma Filip. To będzie trzeba wracać.
Dziewczynkę mam.
Dobra, widzę, no okej. To taktykę odpalę, ja będę cały czas switchował kamerę z tej
Jest tam, jest tam.
Ja cały czas
pozycji.
Dziękuję.
patrzę ten, na monitoring, w ogóle się nie odwracam na ten, na wyjście.
Spoko.
Nie wiem.
Aniusia jest dead, Hubert jeszcze żyje.
Halo?
Dobra, Michałek próbuje walczyć z maską.
Dobra. Nie, pewnie dednie.
Pewnie tak.
A, czyli on ma go na sobie cały czas, tak?
O, jest, przed nim, no.
Tak, widać, że on coś... A on chyba go chce kajtować na schodach. Dwie
O kurna.
Dobra.
maski pewnie.
Zamknij drzwi, zamknij drzwi.
Ja pierdolę. Ej, olbrzym.
Wiem.
Gigant.
Pa, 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 ugra może.
Może zabiję, no jednego chyba zabił, nie?
Zajebał maskę, nie. No.
Bo to było ich dwóch, było widać.
Ale proszę pana, tu jest dwóch. A co myślisz, że ja coś on we mnie pierdolę?
Skajtował go na schodach.
Ty, nie ma drugiego.
Ale jest chyba kolejny.
No gdzieś tam dalej.
Może? A czekaj, mi się wydawało, że... Nie, no to jest jeden.
No.
No jak zabijesz maskę, to ona wstaje powrotem przecież. Po co?
Nie.
Nie. Nie wstaje z powrotem, nie.
No co ty, ona wstaje z powrotem, normalnie, żyje z powrotem.
I itemy dropnął chyba dead, nie? Zobacz.
O kurwa. Kręci się, dobra.
Ale to nie on. To obok się kręci.
Michał!
Michał?
Czekaj, jednego zajebałem, jednego zajebałem.
Ale prowadzisz go do nas.
Dawaj.
Kurwa. Michał, titan! Gigant! Dobra, odlatujcie, on oszalał.
Gigant na niego idzie, gigant idzie na Michałka.
Zajebałem go, easy.
Odlatujcie, on oszalał.
<laughs> Zajebałem go, easy.
Pojebany!
Dobra, odlatuj, odlatuj. A.
Zajebałem ich obu, easy, człowieku.
Lol.
No to czego nie wracacie?
<laughs>
Bo może warto wrócić ewentualnie. Jak zajebałeś obu maskarzy.
Już ktoś poleciał, już ktoś poleciał. Ale zhajtowany jak śmietnik.
No widziałem, że próbowałeś taktyką na schodach go kajtować.
Tak, ale drugi zszedł na dół i musiałem na dole się bawić. Ale kurde, to nie jest takie trudne, powiem tak, to jest do wykonania.
<laughs>
No jest, bo ty tego graba, nie? Że nie możesz go cię zgrabować.
Ej, dobry grade.
Na schodach w ogóle jest tak easy, że nie mogę.
Co?
Mania, ty spadłaś?
Na schodach jest mega easy.
Zobaczcie sobie, ja myślałam, że się pojścią jego z tymi maskami.
Co? Co?
Co?
Oj, kurwa, z tą łopatą mi. Dawaj, kurwa, na solo. Dawaj, dawaj, walcz, kurwa.
<laughs>
A ty Mania ten...
Zobaczcie, zobaczcie generala.
Maska ten byłeś czy... Mania.
Zobaczcie, kurwa, generala. Basket mnie zajebał.